Szczęść Boże. Chcę dzisiaj mówić o katechetycznej ekskomunice. Zanim do niej dojdę, zapraszam Cię do pewnego myślowego eksperymentu. Co byś powiedział na taką sytuację, w której kleryk w seminarium duchownym został oceniony jako nienadający się do studiów, jakieś jego cechy zachowania dyskwalifikują go do przyjęcia święceń, a jednak władza seminaryjna nie może go usunąć, bo nie zezwala na to władza państwowa. Zapewne byśmy uznali to, że jest to niedopuszczalna ingerencja zewnętrznych czynników we wewnętrzne sprawy Kościoła. To Kościół powinien decydować o tym, i to chyba jest jasne, kto studiuje w seminarium, kto potem może zostać księdzem. Ale przełóżmy teraz to wszystko na realia szkolnej katechezy. Co Kościół może zrobić w sytuacji, gdy na katechezie znajduje się uczeń, który ewidentnie rozwala katechezę, który złośliwie przeszkadza, z którym nie można się w żaden sposób dogadać. Wszelkie formy nacisku, wszelkie formy korekty jego kursu spełzają na niczym. Kościół nie może zrobić nic. Kościół, katecheta, proboszcz nie ma nic do gadania w zakresie, kto uczestniczy w katechezie. Może przyjąć wszystkich uczniów z dobrodziejstwem inwentarza. Jest to naganne, jest to złe. Jest to pewne ubezwłasnowolnienie Kościoła i to rozwiązanie prawne sprawia, że tak naprawdę katecheza w szkole nie jest wyznaniowa, bo Kościół nie ma tu kompetencji, kogo katechizuje. Nie może nikogo wykluczyć. Może najwyżej podjąć takie działania, by druga strona autonomicznie podjęła decyzję o wycofaniu dziecka z katechezy. Druga strona, czyli najczęściej rodzice, czasem przy jakimś współdziałaniu szkoły. Tymczasem Kościół powinien mieć prawo decydowania o tym, kto jest katechizowany. Kościół powinien mieć prawo podjęcia decyzji, by niektóre osoby nie katechizować, odebrać im ten przywilej, bo Katecheza w szkole, w ogóle katecheza, nie jest prawem, jest pewnym przywilejem, który Kościół może nadać, ale w pewnych sytuacjach może i powinien odebrać. Oczywiście nie powinno się to dziać w przypływie chwili, jakiejś nerwowej sytuacji, jakiejś klasowej awantury, ale powinny być określone jasne procedury, w które powinien być włączony zapewne proboszcz, może czasem wydział katechetyczny, ale procedury, po których dopełnieniu jakiś uczeń, który ewidentnie przeszkadza, powinien być z katechezy usunięty i tyle. I nie jest to żadna przegrana Kościoła. I za Chrystusem nie wszyscy poszli. Chrystus powoływał tych, których sam chciał. I Kościół powinien czynić to samo. Powoływać, dawać przywileje tym, którym sam chce. Oczywiście wielkodusznie przygarniając i grzesznych, i słabych, ale jeśli ktoś jest przewrotny i złośliwy, powinien być odsunięty. Amen.